dwa, jeden i wypłacaj, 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 wypłacaj. O to chodzi, o to chodzi. I trzy, dwa, jeden.
Dwa, jeden.
Teraz, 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 teraz. Okej, okej, okej. Super, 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 świetnie. Otworzyłem, powtarzam, powtarzam, otworzyłem.
Ich zajmuję.
Jajo, jajo, jest jajo, jest jajo.
Dobra, i odpal klatę, odpal
E, Jesteśmy.
No, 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 no.
klatę.
Jaj, trzy, dwa, jeden.
No, jesteśmy na pewno.
Prombo, no, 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 strzel, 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 super, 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 poszło. Wiecie co? Oni chyba tego nawet nie skontestują. Poczekaj, poczekaj. O, o, poczekaj, poczekaj, bo próbują mnie łapać. Wchodźcie, wchodźcie, no.
Dobra, trzy, dwa, jeden, pot, buty pota.
Dobra.
Czekaj. Klata teraz, klata teraz.
Dobra. Muszę przerwać ziomkowi. trzy, dwa, jeden. Teraz, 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 teraz. Wypłacaj, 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 wypłacaj. Super, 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 ślicznie, ślicznie, ślicznie. No, tym, tym, tym kiewem, tym kiewem przebijcie.
E, nie, nie, ta, nie, nie, nie ta rotacja, nie? Nie ta rotacja, ale jest poza tym spoko.
W sensie, jak nie, nie ta rotacja? Co się stało?
No jeszcze...
Ty, bo to nudes jeszcze.
<laughs>
Bo na początku powinieneś...
O, ładny jest! Bierz go, bierz go, bierz go!
Ładny jest? A naprawdę? Nie, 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 nie odpisałem ci miękki, poważnie? O, podchodzi coś, podchodzi coś. Yy, chodźcie, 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 chodźcie.
No. Pota, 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 pota.
I powiedzcie kiedy kurtka, powiedzcie kiedy kurtka.
Czekaj. Teraz, a teraz.
No, jestem już. No, dostałem. No to.
O, za, za wcześnie, za wcześnie, za wcześnie, dobra. I dawa, dawajcie w nich za trzy, dwa, jeden i wypłacaj, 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 wypłacaj. O to chodzi, o to chodzi. Pięknie,
Tylko.
Dobra, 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 ulta, no.
pięknie, pięknie. Ale troszkę fail, troszkę fail.
I
Lekki fail. Y, musicie mi wcześniej mówić, wiecie?
Tak, tak, tak.
Yy, skrzynka zielona. Z, wiesz co? No nie, o, zdismontował, zdismontował. Weźcie, zniknijcie.
buty, pota.
No, no. Dobra.
Jesteśmy.
Klata, klata, klata. Dobra. Tylko tu C D.
Dobra. I trzy, dwa, jeden. Wal, wal, wal. <laughs> Oj, oj.
Aż mi
<laughs> To
Ojoj.
się go szkoda zrobiło.
tam...
Ojoj.
No, no. <laughs> Oj, oj, to co ja miałem powiedzieć?
Był nic nie warty.
Ale wątpię, że w ogóle ktoś to podejmie, nie? A ci ładnie mobek kliknął. Jest? Jest jajo, jest jajo, jest jajo, jest jajo, mam jajo.
Jest jajo.
Nice, nice.
Dawaj wracamy, dawaj wracamy od razu.
Nie, dopiero nam profesjonalnie.
Mhm.
Yy, na strandzie jest skrzynka za dwie minuty.
A ja nie mam wystawiony hopper.
Na strandzie jest skrzynka za dwie minuty.
Dobra, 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 dobra. Super deal. Wystawiłem za siedem milionów pięćset.
Na
Tak mniej więcej chodzi. Dobra, jeszcze, jeszcze chwilka. Mm, wiecie co? Wypatrzcie, chodźcie, możecie teraz, możecie teraz.
Ty, pota.
Dobra, tylko oni się w ogóle nie stakują, nie? Są jakiś dziwni ludzie.
No, klata, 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 klata. Dobra.
Ja. Dobra. I trzy, dwa, jeden.
Dwa, jeden.
Teraz, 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 teraz. Okej, okej, okej. Super, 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 świetnie. Oni, wiecie co, to był problem, żeby wszystkich skrompować, bo oni bardzo szeroko stali. Bardzo szeroko stali.
Nie ma jajca.
Mia miałem...
U!
Fioletowa!
Fiolet, ty.
Uuu, uu, uu. Jest prio, jest prio.
Nie lutuj, nie lutuj od razu, nie lutuj od razu, nie lutuj, nie lutuj.
Nie bij Kupsonka, nie bij Kupsonka! Nie ma jaja? Nie ma jaja!
Nie ma.
Nie ma.
Nie moja, ja, jak
Nie ma
Ale z,
byście to zrobili?
jaja!
z fioletowej nie ma jaja. Czaisz to?
No Jojo, there is no Dobra. Niebieska, niebieska.
No niebieska, niebieska, no zobacz, no zobacz.
I powiem ci tak, jajko, na dole. Jest jajo, jest jajo, jest jajo!
Mam, mam!
Jest jajo!
Mam!
Gdzie się?
Białe?
Jajo, jajo, białe, białe, no.
Białe.
Białe jajo, białe jajo.
Stary, czarny to by Buazi nic
Mm.
Jest białe jajo.
nie powiedział nawet.
I powiedz, kiedy klata.
A, czekaj. Klatę odpal teraz.
Okej,
No, ma,
Za daleko byliśmy.
był za daleko.
no, Maxiu D.
Ej, trzy, dwa, jeden i wal, wal, wal. Jeszcze G F było chwilę. Okej, super, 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 super. Do N jest ziomek do podcięcia w ogóle. A między nami, między nami jest jakiś.
Ty, bo w nas jest gościu.
Tak, tak, uważajcie, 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 on może one-shotować. Nie stakujcie się, nie stakujcie się, nie stakujcie się.
Uważajcie, bo to jest ten, to jest ta. Ładnie, ładnie, bijmy go, bijmy go dalej, bijmy go dalej.
Dobra. No, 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 super, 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 super.
I hop, leży.
Zajechane. O nie, oni się bronią, zobacz, tu na N E, on go broni, on go broni. <laughs> No popatrz, on go broni, tego ziomka.
Otworzyliście tą skrzynkę, czy nie?
Tak, zlutowałem, zlutowałem.
Tak, tak, tak. Szczury, szczury nie otworzyły tego, pilnowałem cały czas.
Ubranko mam.
No, dziesięć sekund, okej, dostałem Dimo.
No.
Jeszcze okej, jeszcze okej.
To pod skrzynkę, nie? Pod skrzynkę bardziej podejść.
Okay. Yy, możecie wchodzić, możecie wchodzić, możecie wchodzić.
trzy, dwa, jeden, buty, potem.
Tylko powiedzcie mi, kiedy ten, nie?
Dobra, i odpal klatę, odpal
E, jesteśmy.
No, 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 no.
klatę.
Jaj, trzy, dwa, jeden, prombo, no, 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 strzel, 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 super, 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 poszło.
No, no jesteśmy na pewno.
Poszło, poszło, tylko teraz ja muszę przeżyć, nie?
Otworzył skrzynię. Rat otworzył skrzynię.
E, healera mają.
Okej, okej, potrzebuję jakiś... No nie mamy defekt, nie mamy defekt. Skajtujmy do N. Spalcie szaty, żeby odepchnąć, nie? I skajtujmy do N.
Widzisz? Nie.
Dobra. Możecie wchodzić, możecie wchodzić, myślę.
A, buty, pota.
Dobra.
Dobra, czekaj.
Powiedz, kiedy klata.
Klata teraz. Teraz klata.
Dobra.
I trzy,
Dobra. Trzy, dwa, jeden i teraz, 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 teraz.
dwa, jeden.
A, pelkę miał fortu, rozumiesz?
A gdzie chłop wyszedł?
Pelkę fortu miał.
A, fortu.
No, no.
A to był one shot, faktycznie, chłopaki.
Tak, tak, był one shot po drodze, no. Bardzo dobrze się kminił tutaj swoją drogą. Nice. Tylko pytanie, czy oni zdismontują?
Oni nawet nie, nie
Zdismontowali, zdismontowali.
Oni wiedzą, oni wiedzą.
zdismontu... Co? Zdismontowali, mimo że wiedzą.
No, oni wiedzą o nas.
Znaczy możemy to przepróbować, nie?
Yy, musicie podejść tako, musicie podejść tako. Chodźcie, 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 no, no.
Tak o? Bez...
Po prostu chodźcie, po prostu chodźcie.
No. D G A, D G A, D G A, D G A.
O, o. No, no, dawaj. Dawaj. Trzy, dwa, jeden.
Trzy, dwa, jeden.
I słuchaj, sać, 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 sać i kajtuj, kajt, kajt, kajt. Widziałem, spłynęli, spłynęli. I do eski, do eski kajt, nie?
Na skrzynkę wezmą, no to jest tak...
No ale tu jest dużo ludzi, nie? Tu jest bardzo dużo ludzi.
Nie, nie, nie wezmą, nie wezmą, nie wezmą, nie wezmą,
Nie
Nie wezmą, nie wezmą.
nie wezmą.
wezmą? Okej.
O, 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 o.
Weź tego, weź tego hammera, weź tego hammera.
Dobra.
No nie no, oni już uciekają,
Nie, nie,
<laughs> No już
bu.
z wina, z wina z Fokusara, bo to kiep.
uciekają.
Ty, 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 bo tam jest one shot, tam jest one shot, tam jest one shot.
A, sfokusar, sfokusar. To oni też na wiem, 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 ale masz tu ją fioletowa, fioletowa, panowie, fiolet!
Ty, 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 otwieraj to, otwieraj to, otwieraj to, ja, ja, ich, ja ich, ja ich zajmuję, ja ich zajmuję, ja ich zajmuję.
Otwieram, otwieram, otwieram. Otworzyłem, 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 powtarzam, powtarzam, otworzyłem. Jajo, jajo, jest jajo, jest jajo.
Eee, uciekaj! <laughs>
Jest jajo. Dobra, dobra, dobra. Jajo, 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 jajo.
Ty, dawajcie tego one shota do Ja tego healka łapię, ja tego healka łapię, ja tego healka łapię.
Możemy, możemy ich brawlować.
Czekaj, ja ich zestakuję za chwilę?
Mhm.
Czekaj, nie wiem, z tym healkiem spróbuję. Ta, staknę ich, a jednak
Dobra, tak, głównie, głównie na heala. Zwracajcie też uwagę na skrzynkę, nie?
Daję E, daję E na nas.
Okej.
macie sobie tego, macie Judiego tak na wszelki wypadek.
Dobra.
Okej, nawet ten misiek ma trochę... A, on ma linkę! Full killera, full killera.
On linka ma, bi, bić killera, bić killera.
Mhm. Ziomek na lince siedzi, to jest jakiś troll.
Reskę spił.
Ja mam trochę problemy z maną, ale poza tym jest spoko. Dobra. Przebijam go,
E, coś od
Przebijam go.
przebijam go, jest na pirsie. Dobra, healer leży, healer leży.
Daję wam reset, daję wam reset, daję wam reset, daję wam reset, daję wam reset.
Dobra, dobra.
Otwieram skrzynkę.
Dobra, też otworzę, też otworzę. Max ich brawluje, jest spoko.
Le, le...
Jest jajo?
Jest
Nie ma
A to ja sam
bańka.
jaja.
tu mam mi zabić, czy co?
What the fuck?
<laughs>
Ja nie chcę banity podbijać. Buazi, nie, nie, idź stąd, idź stąd.
Zabij mnie, please.
Zabij mnie, please. <laughs> Co ty robisz? No dobra, dobra, jak chciał, żeby go zabić, to dawaj. Będzie miał śmierć, będzie miał śmierć. <laughs> Z autograf, że mnie zajmowałeś.
I bez jaja.
<laughs> Bez ja. Koszyk, koszyk, koszyk dwa miliony, koszyk dwa miliony.
I w sumie po co ja...
Dobra, na dziesięć sekund dismontujemy.
Zielona, zielona.
Nie dałeś mi O C K. Nie dałeś mi dostępu do O C K.
dziesięć.
Nubie.
A, no.
Nie, okej.
Dismontuj, dismontuj, dismontuj. No musimy to podjąć.
Okay. Ja się biję na jakieś kiepy tutaj.
To nie za fajnie.
Ich dużo jest.
No, no.
On ma, oni mają choja, niebieska. Nie stakuj się, nie stakuj się, nie stakuj się, nie stakuj się.
Dobra, otwieram.
Oni, oni mogą otwierać, nie, nie otwierają.
No, ja tutaj mam dużo chłopa generalnie, nie?
Dobra. Bez C D K, bez C D K są, bez C D K są.
Ja tu dałem tego Judy, bo myślałem, że ten.
Jezu. Mi szczury nie pozwalają tego otworzyć, stary. Rozumiesz?
Ja mam w nim zero damage'a, potrzebuję było więc
No to mamy spulować do ciebie?
No w sensie, ja tego, teraz tego raczej nie otworzę.
gramy na
Mam
No to musimy
czas.
tutaj za dużo szczurów.
spulować. No to musimy spulować.
W sensie cały czas będą mi podbijać kombat.
A jak, jakie jest u ciebie, jakie jest u ciebie chest?
O, czekaj, może otworzę?
No.
Otworzyłem, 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 otworzyłem.
Dobra. No u nas nie otwierają.
Yy, nie ma jajka, nie ma jajka.
Podejdź, podejdź bliżej, podejdź bliżej. Masz, masz,
Na eskę,
Dobra.
masz pompkę, masz pompkę, masz pompkę.
na eskę, na eskę to przyjąłem, na eskę to przyjąłem.
Dobra i brawly, brawly teraz, brawly teraz, bo nie mają C D K.
Dobra.
Maksiu dociska jeszcze, jeszcze nie mają C D K, jeszcze.
Ja cały czas, ja cały czas dociskam tego szczura, co nie? To jest ten tutaj.
Widzę, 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 widzę. Zdismontowałem na niego. Idzie do eski, do eski.
Masz eskę?
W waszą stronę idzie szczur.
Ma, ma, Maksiu.
We mnie, we mnie, we mnie. Pipota?
Dobra.
Dobra. Masz, masz pana, masz pana, masz pana.
Dobra.
Brawluj, brawluj dalej.
Piłem pod, piłem pod.
Dobra, szczur leży.
Dobra.
Uuu, sypnął, sypnął.
Nie rzucam się.
Dużo syp. No dobra, to ja idę, ja od razu idę im pomóc, idę im od razu pomóc.
Zrzuty, Daję ci reset, daję ci reset, daję ci
E, teraz
Dobra.
Macie,
reski
reset, daję ci
masz, masz,
nie będę miał.
reset,
Idę do was, idę do was.
masz Judy, masz Judy, masz Judy. Masz w...
daję ci reset. Nie wiem, czy tam
Będą nabiegać, nabiegają,
Potrzebujemy.
cokolwiek jest.
nabiegają, nabiegają na Fokusara.
Masz, masz ponę, masz ponę z fokusem, masz ponę, masz ponę, brawluj się dalej.
Dobra.
Dzięki, dzięki, bo nie miałem tego, nie miałem żadnych defek.
Okej. Ciężko będzie to zajechać, coś tak czuję. Ale raczej damy radę.
Nie, prosto, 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 oni dużo się sypią, oni dużo H P sypią.
Mhm. Przebijam, przebijam, przebijam na pirsie, na pirsie, na pirsie.
Ja ich suję na W, ja ich suję na W, ja ich suję na W.
Dobra, jeden leży, jeden leży.
Ładnie, ładnie leży.
Ładnie.
Może w maksa będą puszować. Z fokusem uważaj.
A.
Mhm.
Daję ci tri
Dobra.
Nie mają jak wypłacić.
triple heala, daję ci ponkę.
Sam, sam chodzę.
Wy macie, wy macie reset, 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 reset.
Mhm.
Czekajcie, ja za pięć sekund mam buty, to ja ich dogonię, spróbuję złapać, okej?
Ja z maną się
Dobra.
trzy, dwa, jeden, odpalam buty.
wysypuję, ale na razie jest okej.
Łapię ich za trzy, dwa, a, dostałem firewalla.
Jestem daleko, jestem daleko, jestem daleko. Dewkę, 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 dewkę.
Dobra, fire'a tylko dobiję.
Dobra.
Zagraj dewkę na...
Y, Wypłacili E, osta- wypłacili E, wypłacili E, już nie mają C D K.
Masz Max pona, masz pona, masz pona, Max.
Dobra. Na turkę im zajeżdżam, tylko mam lowka na ich backline.
Masz ofensywny, masz ofensywny, masz, masz,
Eski dajesz,
Dobra, jest, jest, jest git,
masz, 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 masz.
daję reset, reset masz, reset masz?
jest git. Dobra, dobra, jest spoko. Sypią się, sypią się jak cholera.
Hoja, hoja im gonię. Dobra, hoj się wytepał, hoj się wytepał, hoj się wytepał.
Do, do eski, do eski, do eski, do, do eski puluj, do eski puluj.
Hoj się wytepał.
Dobra. E, no dobra,
Daj do eski.
Czekaj.
są trupami.
No hoj się wytepał, ale no to...
Dobra, super. Bardzo ładnie, bardzo ładnie, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Można wstępnie to otwierać, ale wątpię, że w ogóle ktoś to podejmie, nie? A ci ładnie mobek kliknął. Jest? Jest jajo, jest jajo, jest jajo, jest jajo, mam jajo.
Jest jajo.
Nice, nice.